O, jest. Dobra. Jeszcze nie ma 19, spokojnie. Teraz muszę w ustawieniach tą muzykę włączyć, żeby copyrighta nie dostać, kurwa. Czemu się nie tą muzykę piosenek, kurwa, jakiś tu puszczasz? Pierdolonych. Aha, tu nie będę miał ustawień. A to wyjebane, wolę copyrighta dostać. Czy mam coś do odebrania tutaj jeszcze? <clears throat> Jeszcze czekamy, czekamy. Jesteś na live? No i git. Pamiętaj o łapeczce w górę, wirus. No, no, masz przejebane. Ja cię subskrybuję, wypierdalajcie znajomych. No wiesz, tak to jest, tak to jest. Nie no, żartuję. Spokojnie, spokojnie, ja bym takich rzeczy ci nigdy w życiu nie zrobił. Jeszcze chwilka. 19, jeszcze chwileczka. Szybko, szybko, szybko. Jest 19. Sprawdźmy satanka. <coughs> Czy coś wyszło? Dobra, sataneczka, sataneczka. W sataniach tu nic nie wyszło. Punkty przełomowe. W sataniach tak dużo wyszło, że nic nie wyszło. Dobra. I w satankach pusto. Widzisz? Laputka, minka. Och, jesa! W SPC 4 składy, 4 na 4. O Jezu, jakie gówno. Dobra. Co to? Podwójna rozpłytowa 8.6 plus wyszła. To ulepszenie codziennego lokowania. Kimpembe. Ikona do wyboru. Rozpłytowa to... Co? Ważne mecze. O, pamiętne mecze. Za to? Rozpłytowa w Team of the Week. No ale otwórzmy najpierw paczki, bo ja muszę otworzyć najpierw paczki. Ja dostanę ataku, jak tego nie zrobię. Ale najpierw piki. A nie, nie otworzę paczek, bo mam 3 duplikaty. Ale piki otwórzmy. Pierwszy pik za Tocy Ligę. Rekompensata. Nuno Mendes. Okej. Może być, może być. Pod przepałkę kit. Drugi pik. Klaus. Fotery. Foterki, foterki. I teraz Otamendi, Kim Min-jae i Cross. Trzeba ich przepalić gdzieś.
Jakie mam pokiepnę? Po co? Ja z kim go połączę? No właśnie. Tak, powiedz mi. Wow, zmiennik. Na pewno go będę używał jako zmiennika. Do środka pola jeszcze lepiej. Jeszcze lepiej. Dobra, i drużyna sezonu teraz. Otamendi i Kim Min Jae. Kim Chin Jae. Dobra. I czy ja mam czym to uzupełnić? Oj, mam czym to uzupełnić w sumie, no. Czy myślisz, że to jest śmieszne? No też. Muszę odpalić wiatrak, bo się... Jak tego nie zrobię, to się uduszę. Co już? 8-5 mamy skład. I teraz tak. Kogo tu można przepalić? Jakieś ikony, żeby nie wróciły. Pirlo, pierwsza ikona. On na pewno wróci, to go przepalimy. Mamy skład 8-7. No Pirlo na pewno, Kaka wątpię, że w ogóle będzie. Tylko zostawię. Czy mamy jeszcze jakieś icon cards? O, Ferron! Ferron! Dobra karta. Ta. Czy mamy jeszcze jakieś ikony? Wejdźmy tu. Ikona zwykła. Charsia. Charsia nie wróci. Ikona Mistrzostwa Świata też nie wróci. Toty. Nie mamy Toty. Tytanów. Jest Rio, którym rozegrałem 350 meczy. O, nie wziąłem go. Mega. Dobra. Przepalimy, przepalimy. Rio Ferdinand. No. Ja o tym marzę. Cześć, czemu ja gotuję Savarona? Nie wiem. Dobra. Tu Otamendiego. O nie. Otamendi Krosa. Jak to jeszcze tego nie mam? Zobaczmy złote karty. I na przykład ciebie jakbym dał. Tylko Krosa muszę w sobie przepalić. Dobra. Didier. Dobra, mamy to. Przepalamy pierwszy skład szef. Poszły ikony, poszły. Nie jedna, nie dwie.
Kto jeszcze? 27 paczuszek mamy. Mega. Mega giga opening. Taki pyskaty? Nie. Dobra, paczki promocyjne zobaczmy. Paczki za 10 minut. Scam. Czy ja mam złego tłumaczenia na wypożyczeniu? O, to naprawili, a to było źle napisane, dobra. Mamy paczuszkę z podglądem. Otworzymy, otworzymy. A, jest źle napisane w tłumaczeniu. No to prawda, że twój port był tłumaczony na kilka języków? Właśnie też tak myślałem, że nie. Bo po co? <laughs> Pele Aili. <coughs> O. Co tu jeszcze mamy? Mega paczka, mega paczka. Dwóch piłkarzy to takie wylewne paczki. Jakie są, bo są. O, Xavi Galan. Gdzie moja rekompensata za paczki za 500 tysięcy? Będę miał czym uzupełniać tą ikonę, więc jest G. Co? No, co nie? Złoty wspomagacz. Dobra paczka to się nazywa. To się nazywa dobra paczka. To jest paczka taki mid-tier. Mid-tier. Nie, to jest tragedia. Mogłem wbić ulepszone, ale mi się nie chciało. Rzadki piłkarz, to już jest bardzo dobrze. To jest jak ikona z paczki złotych. I to z podglądem. Tak, taki Nazario Tytan. O Jezus. Dobra. Idziemy dalej. Tutaj mamy... Co tu mamy? Dwóch rzadkich, złoty rzadki wspomagacz. Zobaczmy. Ekrany. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Munain oi the four cards. Może być, może być. Iraola. Iraola, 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 Ja pierdolę, ile tych tutaj 7,5 plus paczek tu. O, złote paczki z ładnych premium, zobaczmy je. One są słabsze, o wiele słabsze. Nie chcę mi się już tych paczek otwierać, kurwa. Dobra, otwieram po kolei, nie patrzę, albo odpatrzę jednak. Trzeba być prawdziwym youtuberem. Złota paczka z ładnych premium. Co? No to no jak robię? <coughs> Ja nie ty, ja szanuję widzów. <coughs> Widzisz? Się obraź. Się obraź. Idziemy na CS-a chyba dzisiaj. No to na co mam iść? Ale myślę, nie chcę grać w Squada. O Jezu. Tego też się nie spodziewałem. Dwóch czarno-kartownych. Trzeba przeskipować te paczki. Ojej, w duplikacie wymiennym, proszę bardzo. Klasa światowa. A czemu mi się to źle? Rzadki piłkarz kolejny. Rzadki złoty piłkarz 80 plus teraz dla odmiany. Ekran, bardzo ładny. Ekran z jakiej paczki to jest chuj pierk. 7,5 plus. Pa, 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 pa.
Dwóch 80 plus. Walkout. Holandia, HP, De Jong, 85, 7, oh yeah. Co ja karam, co ja karam? A daily lokowania nie zrobiliśmy paczki, to daily lokowanie. Ale czemu ja weszłem? Ja pierdolę, klikam kółko, jak się to pan podnosi. Dobra, daily lokowanie problem. Problem daily lokowanie. I jutro paczki za daily lokowanie. Więc jutro content, plus jeszcze jutro wchodzą to Ultimate. Szwedzki słodej piłkarz 63 plus. Ruszmy. Ekran. Gwarancja. Mącik, który przychodzi do Manchester United. Witamy, witamy serdecznie. Dobra. Co tu mamy? 2,81. Bez ekranu. Nie no, dobrze. 8, 2, 8, 1. Mogło być lepiej. A ty co tak cicho siedzisz, wirus? Gadoj. No i? Kodoj. Bo wyjdę z Bruce. No to kodoj. Aj, no i po challenge'u. Aj, ten chyba. <laughs> Nie wytrzymam. Nie wiem, ikony nie zrobię, patrząc na to, że sklep jest taki. Oszaleję. Jej najpierw zrobi to przez serwery. Nie chce mi się resetować live'a, nie róbcie mi tego. Jej nie umie robić gier. Ja mi wyskoczy jakiś pan mnie wypierdoli z Ultimate'a, czy muszę resetować grę? Ja nie chcę live'a wyłączyć, ale chyba muszę. Tam jest to 19:14. O, 19:14. Dobra, resetuję. Szybki.